Okej, witajcie, z tej strony KyRZy, a przed wami kolejny już trzeci odcinek Portala dwójeczki. Powiem szczerze, od razu po drugim odcinku nagrałem trzeci, jakby żeby wam zrekompensować ten miesiąc żadnego filmiku z portala. Rozdział trzeci ma tytuł Powrót. Można tu się sugerować tym, że być może Weasley znowu wróci, albo my jakoś sobie, nie wiem, powrócimy do walki z GLaDOS, nie wiem, nie pamiętam szczerze mówiąc, więc tu też trochę się czuję podobnie jak wy, widzowie, którzy nie widzieliście jeszcze portala, w ogóle na przykład nie graliście. Powiem szczerze, tak głupio bym się czuł, jakbym po miesiącu wrzucił jeden film. Troszkę bym się źle czuł w stosunku do was. Rozdział trzeci, powrót. Chyba zepsuta platforma, lepiej się odsuńmy po prostu. Co jest? Okej. Dobra, proste.
Hey, it's me! I'm okay.
To Wheatley.
Well, I'm back. The aerial faith plate in here is sending a distress signal. You broke it, didn't you? There. Try it now.
Okej.
Believe what happened, right? I was just lying there. You thought I was done.
This plate must not be calibrated to someone of your generousness.
Co?
I'll add a few zeros to the maximum weight.
To jest maksymalne.
You look great, by the way. Very healthy. Try it now.
The bird, right? Couldn't believe it either. And then the
You seem to have defeated its load-bearing capacity. Well done. I'll just lower the ceiling.
Dzięki. No obniż. Dzięki wielkie. Czyli mam zrobić takie coś. Okej. Teraz tu mam laser przebywać pewnie przez tą ścianę. Dotąd przycisk. Pewnie trzeba spaść jakoś. Nie mogę. A! Jasne. Przycisk. Powtórka z zabawy. Szybko, szybko, szybko. Nie chcę tracić czasu na takie spacerowanie bezsensowne. Dobra. Teraz pakujemy w ścianę.
Nieważne. Tylko w takim wypadku. A! Trzeba będzie... A dobra, mam nadzieję, że będzie można tam z góry po prostu w to wymierzyć bez problemu. Jump shot. As you can see.
Look at you, sailing through the air majestically, like an eagle, piloting a blimp.
Dzięki za komplemencik. Dzięki wielkie za windę. Dobra. Mam nadzieję, że już w tym trzecim chapterze misje w końcu będą sprawiały więcej problemów. Jak na razie to jest w roli samouczka, pokazują nam nowe rzeczy po prostu.
Enjoy this next test. I'm going to go to the surface. It's a beautiful day out. Yesterday I saw a deer. If you solve this next test, maybe I'll let you ride an elevator all the way up to the break room. And I'll tell you about the time I saw a deer again.
<laughs> Sekundka, trzeba obczaić. Dobra, czyli tej ściany nie potrzebujemy. Achievement jest za tą planszę, jeżeli ją się wykona chyba w 110 sekund? Albo w 90 sekund? Nie. Też nie. Ja na szczęście. Ja po prostu nie będę starał się robić tego achievementu. Jesus, może tak zrobimy. Tak. I tak. Okej. Tylko teraz trzeba jakoś stąd wrócić. To mi daj. A! Jesus Christ, że tam była podłoga. No. Teraz idziemy na górę. To kładziemy i już jest w porządku. Pamiętam, że jeszcze trzeba będzie coś tu jeszcze więcej wykombinować, więc to nie jest takie proste. Tu jest kolejny. Jak tak zrobimy, to chyba ona przyjdzie tutaj. Good catch. Chwila. Laser mamy tam. Ma nam przyjść tutaj. Gdzie, co to mogę wycelować? Tu mogę wycelować. Niebieski. To jest właśnie świetne w portalu dwójce, że widzimy przez ściany. Doszło? Doszło. No to by... A! Sekundka.
Mam nadzieję, że da się jakoś zatrzymać. Jeżeli nie, to po prostu... Da się, da się. Musimy ze sobą kostkę wziąć, gdyż nie jest ona już tutaj więcej potrzebna. Boże, nie jest już potrzebna. Aj, to na chwilę wyłączyłem. Zobaczmy, czy to działa. Pyk. No! Genialnie.
Well, you passed the test. I didn't see the deer today. I did see some humans, but with you here, I've got more test subjects than I'll ever need.
Ajajaj. Myślałem, szczerze mówiąc, że będzie więcej problemów z tym testem. Na szczęście myliłem się. Niestety, jak na razie w portalu nie dzieje się nic takiego dynamicznego. Mam nadzieję, znaczy o ile dobrze pamiętam, później odcinki staną się troszkę ciekawsze. A i tak, jeżeli ktoś wie, co to jest portal, to nie powinien się dużo spodziewać.
These bridges are made from natural light that I pump in from the surface. If you rubbed your cheek on one, it would be like standing outside with the sun shining on your face.
Mosty.
It would also set your hair on fire, so don't actually do it.
No, jeżeli ktoś w ogóle cokolwiek słyszał o portalu, to wie, że to jest gra logiczna, więc tu za dużo dynamiki i tak nie będzie przez całą fabułę. Gdzie to spadło? Tu to spadło! Czyli... Takie coś. Nie, tam to spada. Sekundę musimy... Tak. Przechodzimy sobie, jesteśmy tutaj. Tam trzeba iść, tylko damy sobie najwyżej. Takie coś. Tak. O! Teraz idziemy po prostu tutaj. Nie. Idziemy. Wystarczy. Przeskakujemy sobie. Łatwizna. Możemy sobie na wszelki wypadek dać takie coś, ale nie, jednak będzie potrzebowaliśmy. No i końcóweczka. Run to the finish!
Excellent. You're a predator, and these tests are your prey.
Spoko.
Speaking of which, I was researching sharks for an upcoming test. Do you know who else murders people who are only trying to help them? Did you guess sharks? Because that's wrong. The correct answer is nobody. Nobody but you is that pointlessly cruel.
Tak jak mówiłem we wcześniejszym odcinku, jak widać, GLaDOS jest na nas dalej zła przez to, że ją pokonaliśmy w pierwszej części portala.
Good news. I figured out what to do with all the money I save recycling your one room full of air. When you die, I'm going to laminate your skeleton and pose you in the lobby. That way future generations can learn from you how not to have your unfortunate bone structure. Perfect. The door's malfunctioning. I guess somebody's going to have to repair that too. No, don't get up. I'll be right back. Don't touch anything.
Aha, coś jeszcze?
Hey, hey, up here.
Wheatley jednak żyje.
I found some bird eggs up here. Just dropped them into the door mechanism. Shut it right down. Like, ah! Bird, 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 bird.
Wheatley jest spoko.
Okay, that's probably the bird in it that laid the eggs. Livid. Okay, look, the point is, we're going to break out of here, all right? Very soon, I promise, I promise. I just have to figure out how to break us out of here. Here she comes. Just keep testing. Remember, you never saw me. Never saw me.
Okej.
I went and spoke with the door mainframe.
Trzymamy się planu.
Let's just say he won't be, well, living anymore. Anyway, back to testing.
Jest most. Trzeba się na niego dostać i sobie go jakby przedłużyć. Może to jest jak na razie nie głupi pomysł. To jest pomarańczowy. Pyk. O! Pewnie spadłem. Aha. Łatwizna.
Well done. In fact, you did so well, I'm going to note this on your file in the commendation section. Oh, there's lots of room here. Did well. Enough.
Enough. Close enough. O Jesus, szkoda, że nie ma jakiejś ten... Jak na razie po prostu wykonujemy na spokojnie testy. Niestety, znaczy no, nadal polega portal, więc
This next test involves turrets. You remember them, right?
nie ma co tu narzekać.
They're the pale spherical things that are full of bullets. Oh wait, that's you in 5 seconds. Good luck.
Wracają wieżyczki z portala jedynki.
Wow.
Nawet jak strzelają do nas i są położone, to nic nam to większego nie robi. Spoko.
Shutting down.
Tu nie. Jest kostka. A to jest za szybami, tak? Dobra, czyli klasycznie tak samo jak w jedynce. Pyk, pyk. Jeszcze mamy trzecią kosteczkę. Idziemy tutaj.
Feelings
Wchodzimy tak.
activated. Target
No.
function.
Lubię takie misje z zwierzyczkami. Jest tam ktoś? Nie ma. Okej. Czy to mam zaskoczyć? Okej. Uuu. Czyżbyśmy się wydostali już z mainstreamowej drogi? Czyżbyśmy... <laughs> Boże, dlaczego nie umiem wypowiedzieć czyżbyśmy? Czyżbyśmy wrócili na... Znaczy przeszli na ścieżkę jakby poza okiem GLaDOS?
To maintain a constant testing cycle, I simulate daylight at all hours and add adrenal vapor to your oxygen supply.
O! Uuu.
So you may be confused about the passage of time. The point is, yesterday was your birthday.
Uuu, fajnie.
I thought you'd want to know.
O! Ale fajnie, do innej części testów się dostaliśmy jakby. Mamy tylko jedną kostkę i trzeba przełożyć ją przez te wszystkie aż 3 punkciki. Tak? No.
You know how I'm going to live forever, but you're going to be dead in 60 years? Well, I've been working on a belated birthday present for you. Well, more of a belated birthday medical procedure. Well, technically, it's a medical experiment. What's important is it's a present.
Bardzo przyjemnie dostaniemy jakąś tam operację albo badania na urodziny. A co tam, niektórzy pewnie by chcieli. Nie wnikam.
That jumpsuit you're wearing looks stupid. That's not me talking. It's right here in your file. On other people it looks fine, but right here a scientist has noted that on you it looks stupid.
Ło! Nie, tak nie.
Well, what does a neck-bearded old engineer know about fashion? He probably... Oh, wait, it's a she. Still, what does she know? Oh, wait, it says she has a medical degree. In fashion. From France.
Okej. Oj, pamiętam, że z tym testem było troszkę problemów. Tak. Okej. Tak. Teraz to można przeładować. Pamiętam, że tu trzeba było w ten sposób się zatrzymać. A i tyle problemów. Po prostu trzeba było się tu do kostki dostać.
Are you still? Are you still?
Ja mam nadzieję, że mnie nie zabiją w ten głupi sposób.
Critical error.
Co? A! Czyli takie coś. O, rozwalimy sobie jedną wieżyczkę. I jeszcze jedną. Lubię ten dźwięk.
I'm going through the list of test subjects in cryogenic storage. I managed to find two with your last name.
To są fajne animacje już.
A man and a woman. So that's interesting. It's a small world.
Ciekawe, co teraz na nas czeka. No szybciej się ładuj, proszę cię. Mimo nawet jak w Frapsu nagrywam, to szybko się ładuje.
I have a surprise waiting for you after this next test.
To ten był fajny ten.
Telling you would spoil the surprise. So I'll just give you a hint.
Niebieski tusz.
It involves meeting two people you haven't seen in a long time.
Ej ty! To do mnie strzelało! Sekunda. Mnóstwo wieżyczek, zero. Jakiś ścian. Jak to nacisnę, dostaję to. Nie. Tutaj. No, to lubię. Droga czysta. Dostajemy kosteczkę. Teraz będziemy mogli cały czas cisnąć tego lasera. Mam nadzieję, że to ciśnie przez szyby. Ciśnie! Skubany. I tak. Co jest? Fajnie wiedzieć, że to przez szyby ciśnie. Ta podpowiedź w tekstach nuci melodię urodzinową naprawdę się to przydało. Nikt tego nie rozpoznał. Ale czasem takie podpowiedzi w kwadratowych nawiasach mają zalety.
It says this next test was designed by one of Aperture's Nobel Prize winners.
Dają cokolwiek.
It doesn't say what the prize was for. Well, I know it wasn't for being immune to neurotoxin.
Musimy wejść po skrzyneczkę. Okej, to dostarcza na górę. A to otwiera drzwi.
Okej, kumam. Przechodzimy znowu tutaj. I to ma być pomarańczowe. I zobaczcie, to nam zatrzymuje, pod spodem jest przycisk. Podobna misja jest w koopie, więc od razu skojarzyłem co i jak. Dobra.
I bet you think I forgot about your surprise. I didn't. In fact, we're headed to your surprise right now. After all these years, I'm getting choked up just thinking about it.
Okej. Być może coś się zdarzy ciekawego, gdy GLaDOS do nas przyjdzie. Już widzę, jak ona przychodzi. Szczerze mówiąc, nie wiem, czego się spodziewać, nic z tego nie pamiętam, ale na pewno coś... O, już rozdział czwarty. Niespodzianka. Ten rozdział był dosyć nudny, jedyną tu ciekawszą rzeczą były wieżyczki, ale nieważne. Mam nadzieję, że już nie będzie żadnych problemów z nagrywaniem portala. Myślę, że już w jak najszybszym czasie będę wrzucał już kolejne odcinki, żeby jak najszybciej skończyć sobie i zabrać się za inną. Ja już nie przedłużam z tej strony KyRZy. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków już czwartego będzie z portala. Ponadto polecam do oglądania Gothica, Super Meat Boya i wszystkich przyszłych let's playów. Z tej strony <laughs> jeszcze raz mówię, że KyRZy i żegnajcie.